Jesteście zestresowani czy nie? Rozmawialiśmy dwa dni temu i tak miałem wrażenie, że chyba nie będziecie, a jesteście trochę.
<laughs> Chyba tak.
Chyba trochę tak.
Słuchajcie, Ada i Kuba, mały syn Nikoś, który ma skończone dwa lata, będzie miał niebawem trzy lata. A za chwilę będziemy mogli usłyszeć trochę od nich. A zadam wam, mam kilka pytań, które chciałbym wam zadać dzisiaj. Byliśmy u was w gościach kilka razy, chyba dwa razy do tej pory. Czekam na więcej, dzięki. Niniejszym się wpraszam do was. A powiem tak, ugościliście nas w bardzo niesamowity sposób i nawet, Ada, zapisałem sobie nazwę ostatniego dania. Tagliatelle e porcini. Tym...
A, brawo, brawo.
<laughs> Widzicie, to jest mój włoski.
Brawo.
Aga między innymi miłośniczka włoskiej kuchni. Kuba, nie wiem, czy mogę powiedzieć miłośnik dobrego jedzenia, dobrej włoskiej kuchni, chociaż po tobie nie widać tego.
Jak najbardziej, <laughs> jak najbardziej miłośnie.
A, I też Kuba, miłośnik rowerów. Wiem, że Kuba jest takim e, półwyczynowym kolarzem amatorem. Nie wiem, jak ty siebie sam określasz, ale ja z mojej perspektywy i doświadczenia kolarskiego ciebie tak określam, że dla mnie, dla mnie ty jesteś takim wyczynowym nawet kolarzem. Ada ci, Ada ci kibicuje. Nie chcę iść w stronę roweru, bo wiem, rozmawialiśmy o tym, wiem, że to jest temat rzeka, jak tylko pójdę dalej, to będziemy rozmawiać nie o tym, o czym popłyniemy totalnie i miałbym trudności, żeby zmienić temat, ale sobie pozwolę sobie odnieść się do, do jazdy jako, jako metafory życia, ponieważ na ile was poznałem już, to wiem, że przejechaliście spory kawałek drogi, każdy z was oddzielnie i jadąc zupełnie inną drogą.
Popłyniemy, popłyniemy.
Kuba wychowany przez bogobojnych rodziców w chrześcijańskim domu, ale gdzieś po drodze się pogubiłeś z kierunkami swojego życia. Ada, z tego co wiem, niełatwe dzieciństwo, wychowana przez ciocię, niełatwa droga dorastania, studia, inne życie i o ile Kuba się pogubił z kierunkami, o tyle mam takie wrażenie, że ty szukałaś tego kierunku gdzieś tam w życiu. Powiedzcie coś o waszej przeszłości, zanim Jezus wywrócił wasze życie do góry nogami. Kto pierwszy? No chętnie.
To tak jak wspomniałeś, <clears throat> ja wychowałem się w, w rodzinie, gdzie mój tata, odkąd pamiętam, był pastorem, służył w kościele, w różnych społecznościach, bo to było kilka miejsc w Polsce. Jak najbardziej mogę powiedzieć, że świadomie wszczepiali w nas ten, ten duchowy, ten chrześcijański aspekt był on najważniejszy, można powiedzieć, w naszym życiu, w naszej rodzinie. Niejednokrotnie pomagał nam też w przejściach, które gdzieś mieliśmy i doświadczeniach.
Was, czyli ciebie i rodzinę, siostrę.
I rodziców, rodzinę i moją siostrę, oczywiście tak, bo mam siostrę starszą trzy lata, mieszka w Gdańsku. <clears throat> Tak, więc na pewno to nie tylko było, że Pan Bóg i Jego Słowo pojawiało się, tylko ono było po prostu świadomą częścią naszego życia. I tak naprawdę no, w takiej, w takiej atmosferze wychowywałem się, gdzie uczyli, uczeni byliśmy służby w kościele jako, jako rodzina pastorska, gdzie niejednokrotnie też służyliśmy i muzycznie, i, i w jakikolwiek inny sposób trzeba po prostu tylko było.
No ja niestety nie miałam tak, takiej wielkiej przyjemności i przywileju wychowywać się w rodzinie chrześcijańskiej. Moja mama zmarła, gdy miałam cztery lata. Mój tata był alkoholikiem, odkąd pamiętam, i z historii wiem, że trwało to tak naprawdę od jego młodości. Więc gdy moja mama zmarła, tata znalazł sobie pocieszenie po prostu w kolejnej butelce. Jak miałam sześć lat, zostałam zabrana do rodziny zastępczej. Um, I wydawać by się mogło, że moje życie się zacznie układać. Ale niestety nie, bo ciocia, do której trafiłam, po paru latach uzależniła się od alkoholu. Um, porządkiem takim codziennym w moim życiu była um, przemoc, zarówno psychiczna, jak i fizyczna. Um, była to osoba, na którą mówiłam mamo, więc um, tym bardziej to bolało. Um, po dziesięciu latach zostałam wyrzucona z domu i trafiłam do drugiej rodziny zastępczej. Um, um, trafiłam do rodziny, w której um, tak naprawdę Bóg był ważną częścią w takim, takiej konwencji katolickiej, tak jak tutaj w Polsce jest tak naprawdę w przewadze. Natomiast taką bardzo ważną osobą w moim życiu była moja babcia, która przez całe życie, od, od, male, od maleńkiego, odkąd miałam sześć lat i trafiłam do niej, bo ona mieszkała z moją ciocią do domu, mówiła mi, że Pan Bóg jest ważny i Pan Bóg nas słyszy i Pan Bóg może nam pomóc. Więc ja w każdym tym trudnym momencie swojego życia siadałam i mówiłam, Panie Boże, pomóż. I mm, taką ciekawą rzeczą jest to, że nigdy w moim sercu nie pojawiło się Panie Boże, dlaczego? Tylko zawsze było Panie Boże, pomóż. Gdy miałam czternaście lat, nawróciła się moja siostra, która mi bardzo dużo mówiła o Bogu, ale ja byłam bardzo niepewną siebie, dziewczyną, która bardzo chciała uwagi innych i chciała czuć się potrzebna i akceptowana, więc wyrastając w takim środowisku młodych ludzi, trudno jest podjąć taką decyzję, tak, Pan Bóg jest moim Bogiem. Więc tak jedną nogą trochę tu, drugą nogą tam sobie żyłam. Przyjechałam do Wrocławia na studia, no i te studia Mieszkałam w akademiku, więc one tak mnie wciągnęły, więc w niedzielę chodziłam do kościoła, a od poniedziałku do soboty działo się jak się działo.
Czasami mówimy w kręgach chrześcijańskich, że Pan Bóg nie ma wnuków, Pan Bóg ma tylko swoje dzieci. To znaczy, że z jednej strony w ogóle tak słucham was, myślę, to dwa totalnie różne konteksty życia, ale o ile to są różne konteksty i o tobie, Kuba, można powiedzieć, no tak, to był kontekst taki chrześcijański, poukładanej, bogobojnej rodziny, Ada, w twoim przypadku coś, coś zupełnie przeciwnego, to jednak wspólnym mianownikiem dla was, dla mnie też, dla wielu z nas, tak jak tutaj jesteśmy, jest to, że miał miejsce taki przełomowy moment w, nasz, w naszym życiu, w waszym życiu. Powiedzcie coś o tym przełomowym momencie. Mam na myśli decyzję pójścia za, za Jezusem.
To może ja zacznę, bo to tak w sumie będzie trochę kontynuacja. Dlatego, że um, przyjeżdżając do Wrocławia na studia, byłam zmotywowana, ja tu zdobędę zawód, postawię się na nogi, będę żyła tak, jak zawsze chciałam. No ale zawaliłam pierwszy rok studiów, co było dla mnie po prostu takim strzałem w kolano, że jak to ja? Dlaczego tak się stało? No i chcąc jakoś zagospodarować czas pomiędzy zakończeniem roku akademickiego a nowym rokiem, stwierdziłam, że to pojadę do pracy, zrobię coś pożytecznego. Niespodziewanie dla mnie, ale wydaje mi się, patrząc z perspektywy czasu, że to była po prostu Boża droga. Trafiłam w bardzo ciężkie miejsce pracy. Pracowałam nad morzem w restauracji po trzynaście godzin dziennie, codziennie, bez przerwy i była tam też osoba, która po prostu dotykała wszystkich miejsc, które mnie bolały, była bardzo dla mnie taka bezwzględna. I wtedy było mi bardzo ciężko, ale wiem, że Pan Bóg po prostu um, zgiął te moje kolana tej pewności, że jestem teraz samowystarczalna, dorosła, w końcu mogę żyć tak, jak chcę. I um, moja siostra w tym czasie planowała wyjazd do Niechorza ze swoim kościołem. To miał być obóz chrześcijański, taki rodzinny i mnie cały czas zapraszała. I ja tak się wahałam, pojadę, nie pojadę, pojadę, nie pojadę, ale już byłam tak zmęczona, że mówię, dobra, ja tam pojadę, odpocznę, kocham morze, posiedzę na plaży, oni niech sobie tam robią, co chcą. Ja sobie posiedzę na plaży, odpocznę trochę. I ten obóz zmienił całe moje życie. Zobaczyłam tam ludzi, którzy po prostu byli szczęśliwi, którzy, um, którzy żyli dla Pana Boga i mieli cel w życiu, coś, czego mi zawsze brakowało. I to było takie wyjątkowe, bo tam też Pan Bóg postawił na mojej drodze Kubę.
który po prostu widział we mnie młodą, pogubioną dziewczynę, którą trzeba przyprowadzić do Pana Boga. I to był taki wyjątkowy czas i wyjątkowe miejsce dla mnie, bo tam zapragnęłam tak żyć. Ale wiecie, skończył się obóz, ja wróciłam do Wrocławia, do akademika. <laughs> Więc kolejny rok był takim przepychaniem się pomiędzy um, tym, że chcę żyć z Panem Bogiem, ale tu są znajomi, jak to wszystko pogodzić? No nie da się tego pogodzić. Ale Pan Bóg tak we mnie przez ten rok pracował, że w kolejnym roku też w Niechorzu przyjęłam chrzest. I um, od tego momentu po prostu um, Pan Bóg prostował we mnie wiele rzeczy, ale też i, i, i całe moje życie, choć nie obyło się bez problemów, bo musiałam pojechać do domu i powiedzieć, że się nawróciłam, co nie spotkało się z takim odbiorem, jakim człowiek by chciał. Wręcz zostałam po prostu wygoniona z domu i, i nie zostało to zaakceptowane, ale patrzyłam na to z perspektywy takiej, że idąc za Bogiem po prostu tak się dzieje i, i jakby odwrotu już nie widziałam.
Kuba. E, tak jak w moim, w moim przypadku to jest troszkę gdzieś decyzja bardzo była łatwa, wynikająca z tego, w czym byłem, byłem wychowywany, że po prostu na jednym z obozów chrześcijańskich, przepraszam, na jednych z oboz, jednym z obozów chrześcijańskich po prostu oddałem swoje życie Jezusowi. Wiedziałem, co robię, byłem świadomy tego i po jakimś czasie oczywiście zapragnąłem przyjąć chrzest. Aczkolwiek w moim życiu komplikacje albo takie, można powiedzieć, może nie drugie nawrócenie, ale trudności, które spotkały mnie i, i świat, którego dotknąłem, sprowadził mnie tak naprawdę do nawet nie punktu wyjścia, bo moja rodzina to był punkt wyjścia, który był zupełnie inny niż to, czego dotknąłem. Kiedy oczywiście usamodzielniłem się, poczułem trochę wolności, jak to brzydko się mówi, spuszczony z łańcucha i, i już nie pod okiem rodziców, którzy zawsze pilnowali tego, co robię, tego, co mówię, jak zachowuję się i żyję. Po prostu zacząłem korzystać z tego, co, z czego nie powinienem korzystać. Ja nie miałem tak naprawdę problemów z jakimiś używkami i, i takiego typu rzeczami. Ja niestety popadłem w świat, w którym bawiłem się uczuciami kobiet i można powiedzieć bezwzględnie je wykorzystywałem. W tym świecie tak naprawdę jakiś czas funkcjonowałem, dopóki pewne rzeczy po prostu nie wyszły na jaw. Byłem w tym chyba tak gdzieś może bezczelny i, i tak pewny siebie, że myślałem, że to nigdy się nie wyda. Aczkolwiek pewni ludzie połapali pewne końce i Tak naprawdę jednego dnia mój świat runął. Ten świat oczywiście, który miał runąć w perspektywie Bożej. Jednego dnia dostałem telefon od pewnego człowieka, który tak jakby wiedział o wszystkim, co robiłem. Zagroził mi, że powie o tym wszystkim, więc ja wystraszyłem się bardzo. Ale może musiałem się wystraszyć. Co prawda, niestety <clears throat> po pewnym czasie spotkałem się z ludźmi, o których myślałem, że powiedzą mi, jak tak naprawdę wyjść z tego bagna, a niestety <laughs> doświadczyłem sądu na ziemi. Po tym spotkaniu wróciłem do domu i chyba Bożym, e, Bożą ręką, że tak powiem, e, prowadzony zostawiłem swoje dokumenty na tym spotkaniu. Ja tamtego dnia miałem myśli samobójcze i zadzwonił do mnie, chyba napisał es em es a do mnie mój kochany pastor, który, e, który był tak naprawdę też moim drugim tatą. I powiedział: Kuba, zostawiłeś dokumenty, chciałem ci je przywieźć. Oczywiście musiałem zejść po nie, bo wiedziałem, że, <laughs> że muszę je po prostu mieć. I powiedział do mnie zdanie, które najprawdopodobniej uratowało moje życie tamtego dnia. Bo powiedział do mnie: Kuba, pamiętaj, że jesteś cenny w oczach Boga. I kiedy twoja reputacja, pseudoreputacja tak naprawdę wiesz, że runęła w tym momencie i wszyscy mogą się dowiedzieć, jakie życie tak naprawdę prowadziłeś. Wiesz, że twoje życie tak naprawdę w tym momencie nie ma sensu. Ale on uświadomił mi, że ma mimo wszystko sens. I chyba z tym zdaniem, razem z tym zdaniem tak naprawdę te myśli po prostu wyparowały. Wiem, że tamtego dnia uratował, był prowadzony przez przede wszystkim Pana Boga i uratował moje życie. Nie wiem, czy bym to zrobił, ale tego na szczęście się nie dowiem. Wiem, że od tamtego, od tamtego momentu zacząłem porządkować swoje życie bardzo szybko. Chciałem skończyć ze wszystkim, co, co robiłem. Wiele osób musiałem przeprosić, z wieloma osobami spotkać się i spojrzeć im w twarz. Do wielu rzeczy się przyznać, no, łącznie z, właśnie z moim ukochanym pastorem, moim drugim tatą, którego, któremu musiałem po prostu wyznać w oczy, że, że go okłamywałem wiele lat. To wiele lat, może wiele miesięcy, długo po prostu i, i było mi z tym strasznie źle i było to bardzo gdzieś ciężkie. Były to rzeczy, które wymagały ode mnie niesamowicie dużo, ale z dnia na dzień z każdą tą sytuacją oczyszczały mnie.
Dzięki bardzo. Jak was odwiedzam, to myślę sobie, taka super poukładana rodzina, prawie idealna. Znaczy dla mnie jesteście idealni, <laughs> ale może dlatego, że dwa razy was odwiedziłem i się widujemy w niedzielę. Ale nie, naprawdę, myślę, że to je, jesteście fajną, poukładaną rodziną.
Staramy się.
Ja chciałbym was zachęcić, żebyście dwa słowa powiedzieli trochę o, o wartościach, którymi się kierujecie, bo ja patrzę się na was i myślę, Panie Boże, jak to fajnie widzieć, jak oni się szanują, jak oni się kochają, jak oni są cierpliwi wobec siebie nawzajem, chociaż tak wiem, rozmawialiśmy o tej cierpliwości, nie zawsze tak jest, ale jesteście. I jakie macie podejście do syna, trochę o, o, o wartościach, jakbyście mogli, przełomowe takie wartości, którym, których, których się trzymacie.
Z tym związana jest kolejna sytuacja, o której bardzo króciutko opowiem, bo my zaczynając swoje małżeństwo, nas dotknęły zupełnie, zupełnie innego kalibru problemy. To nie były problemy pod tytułem on zostawił klapę otwartą od toalety, a ten albo postawiłem gdzie indziej piankę do golenia.
No, jestem zawiedziony teraz, ale...
Tak myślałem. <laughs> Przepraszam. Nas spotkały problemy pod tytułem musieliśmy zrezygnować z pracy, w której nasz szwagier wmanewrował nas w bardzo w nieprawne rzeczy, gdzie, gdzie tak naprawdę mieliśmy przez niego dwadzieścia pięć tysięcy długu nie swojego, gdzie fałszowano nasze podpisy i tak dalej. Ja nie mówię, że jesteśmy tu bez winy, bo my zgadzaliśmy się na to w, swojej, w swoim zaufaniu, w swoim jakimś trochę naiwności, bo rodzina, bo, bo przecież nic nie stanie nam się, prawda? Ale wynikiem tego było, że, że byliśmy, mówiąc nawet nie goli wesoli, we, goli weseli, jak z, zaczyna się czasem małżeństwo, ale my mieliśmy po prostu długi, które nie wiedzieliśmy jak spłacić. Nie mieliśmy oboje pracy, bo zrezygnowaliśmy, oboje pracowaliśmy w tej firmie, więc byliśmy bezrobotni, musieliśmy żyć z prezentów, z pieniążków, których może nie było tak wiele, ale starczyło, ale dobrze, że były, bo inaczej nie mielibyśmy z czego żyć.
Ale dobrze, że były.
Um, więc tak naprawdę my początek naszego małżeństwa wspominamy tak, że na kolanach wypłakiwaliśmy po prostu swoje oczy, bo błagaliśmy Boga, żeby nas wyciągnął z tego bagna, w którym po prostu tkwiliśmy. Żeby w jakiś sposób te długi zostały spłacone, żeby, żeby to wszystko się skończyło, żebyśmy po prostu mogli normalnie ze sobą żyć i cieszyć się tym, że, że po prostu jesteśmy małżeństwem. I tak się stało. Pan Bóg w ciągu roku wyciągnął nas tak naprawdę z rzeczy, których ja nie wiedziałem po ludzku, jak, jak się wy, wykaraskać. I może o samych wartościach to te same te, te wartości tworzyły się w tym czasie.
My, to może kiedyś będzie okazja się tym podzielić, my, my w, w, na początku naszego małżeństwa wykształtowaliśmy takich kilka zasad, które sobie też spisaliśmy. To jest też część e, usługi, którą, do której zmobilizował mnie mój tata dla małżeństw, które, które, którą miałem okazję przedstawić w Jaworze na konferencji dla małżeństw. E, I to są rzeczy, które, które po prostu nasze życie w tamtym czasie ukształtowało, więc na pewno jest to to. A głównym takim, możemy powiedzieć, przełomowym też takim właśnie dla małżeństwa, naszego małżeństwa były nauki przedmałżeńskie, które prowadził mój tata. Mój tata zrobił niesamowitą rzecz, którą ja nie wiedziałem nawet, bo mniej więcej wiedziałem, jak on to prowadzi, ale, ale zrobił jedną rzecz. Powiedział, że z modlitwą, abyśmy podeszli do jednego takiego dnia, który będzie dniem, gdzie rozmawiamy o wszystkim, gdzie możemy zadać wszelkie pytania do siebie nawzajem i te odpowiedzi muszą paść. Um, I to jest jeden, jedyny dzień, w którym my otwieramy, że tak powiem, cał, całych siebie i, i możemy sobie, i możemy pytać o wszystko i, może, i, i na te pytania odpowiadamy. Też ważną rzecz powiedział, wiem, o czym chcesz powiedzieć. E, powiedział o tym, że, że pamiętajcie też, że zastanówcie się trzy razy, czy chcecie to pytanie zadać i chcecie na, tą, na to pytanie odpowiedź usłyszeć. I to była też ważna wskazówka dla nas.
Tata jeszcze nam powiedział, że ze względu też na przeszłość Kuby, że to, co usłyszymy tego dnia, jest załatwione w tym dniu. Nie możemy do tego nigdy wrócić, nigdy tego wykorzystać w kłótni, żeby sobie, nie wiem, jakiś przytyk zrobić. Po prostu, jeżeli pytamy o coś, to tylko po to, żeby wyczyścić po prostu jakieś wątpliwości i takie rzeczy, ale nie może to nigdy posłużyć nam za broń wobec siebie.
Słuchajcie, dwa szybkie pytania jeszcze mam dla was. Przedostatnie pytanie. Wiem, kim dla was jest Jezus, bo powiedzieliście to teraz, ale też rozmawialiśmy o tym wielokrotnie. Ale czym dla was jest Kościół?
A jak się zastanawialiśmy nad tym pytaniem, Mirku, to mi pierwsze, co przyszło do głowy, to rodzina. Taka duchowa rodzina, w której um, możemy razem wzrastać, możemy się uczyć od siebie nawzajem, możemy studiować Słowo Boże, możemy um, też liczyć na pomoc po prostu od innych, ale być też pomocą dla innych.
Czyli taka idealna duchowa rodzina, masz na myśli taką, tak? Czy...
<laughs> Wiemy dobrze, że jesteśmy ludźmi i ona nigdy nie będzie idealna, ale, um, ale ja ze względu na to, że tej rodziny Nie miałam. To dla mnie, dla nas w sumie w małżeństwie też Kościół jest takim miejscem, w któremu po prostu dajemy siebie w stu procentach, nie oczekując nic w zamian, ale, ale chcąc też móc się uczyć od innych, ze Słowa Bożego i wspierać się nawzajem.
Ja zawsze dodaję, to jest zbiorowość, niedo, zbiorowość niedoskonałych ludzi, którzy po prostu każdego dnia potrzebują Boga w swoim życiu więcej i więcej. Taka krótka nasza definicja.
Super, dzięki bardzo. Ostatnie pytanie dla was, czy prośba w zasadzie, ale poprzedzę ją takim krótkim komentarzem. Kiedy rozmawiam czasami z ludźmi starszymi, zdarza mi się, starszymi ode mnie, to zdarza się, że słyszę takie zdania: aj synku, co ty tam wiesz o życiu? Um, no i z pokorą po prostu rzeczywiście przyjmuję, że tam nie za wiele wiem o tym życiu, szczególnie kiedy rozmawiam z osiemdziesięcioparolatkiem, to muszę przyznać, że, że wie trochę więcej o życiu niż ja. Chociaż chcę wierzyć w to, że czasami mam coś tam do zaoferowania. Was chciałbym, ponieważ mamy na sali różny przedział wiekowy i, i chciałem was poprosić o radę, którą moglibyście dać tym ludziom, ale ja jestem świadomy, że niektórzy mogą powiedzieć, a synku, co ty tam wiesz o życiu? A więc tą radę prosiłbym was, żebyście kierowali do młodych ludzi. Jeżeli są, jeżeli na tej sali są ludzie, szkoła średnia, studia albo młodsi, wiedząc o tym, gdzie byliście, przez to przechodziliście i gdzie dziś jesteście, jaką radę jako świadomi naśladowcy Jezusa chcielibyście dać młodym ludziom?
Ja się trochę nie boję tego, co mówisz, bo ja musiałem się z tym zmierzyć właśnie, kiedy mówiłem do tych małżeństw. Ja mówię, ja...
A, czyli powiedzieli ci, synku, co ty tam wiesz o życiu?
W sensie tak, bardzo, bardzo gdzieś tam miałem to z tyłu głowy i Pan Bóg tak, dygresja mała, przepraszam, i Pan Bóg mi położył taką myśl, ale Mojżesz też nie, nie, nie był w szkole generalnie, która mówiła o tym, jak prowadzić milionowy naród przez, przez pustynię i tak dalej.
Czy...
Po prostu Pan Bóg daje nam takie gdzieś tam myśli, po prostu swoje natchnienie, słowa, które mamy mówić. Ale to dygresja. Jeżeli chodzi o taką myśl, to na pewno jedną z myśli, która jest dla nas ważna w naszym małżeństwie, to jest bądź w miejscu Bożej woli. I ja trochę sprecyzuję to, to, to zdanie. I oczywiście nie mówię, jeżeli wybieramy pewne drogi, możemy pójść w prawo i w lewo. I nie mówię o, tutaj w tym momencie o tym, że pójdziemy zamiast w prawo, to pójdziemy w lewo, czyli oczywiście pójdziemy w grzech, w tak zwane maliny, mówiąc przysłowiowo. Ale czasem obrazowym dla mnie jest to, że jest jedna droga, ale może być ta droga równoległa jeszcze. I ty powinieneś być na tej lewej ścieżce, ale jesteś na tej prawej. I one tak naprawdę teoretycznie idą w tą samą stronę. Ale to nie jest ta droga nadal. To nie jest nadal ta droga, którą przeznaczył tobie Pan Bóg. I tak samo czasem w życiu widzimy, że e, gdzieś widzimy, że ktoś modli się o coś, a już gdzieś tam wykonuje choćby małe jakieś ruchy, które tak naprawdę przychylają się do jakiejś decyzji lub, lub w którąś stronę prowadzą. Chcieliśmy zawsze, żeby faktycznie, kiedy stawialiśmy tak naprawdę pytania przed Panem Bogiem, to nie robiliśmy niczego, tylko chcieliśmy słuchać po to, żeby wiedzieć, mieć sto procent pewności, że, że droga, którą będziemy szli, będzie tą, która, którą Pan Bóg nam przeznaczył. Także bądźmy w miejscu Bożej woli, bo tylko wtedy faktycznie jesteśmy w miejscu, w którym Bóg chce, abyśmy byli.
Zacząłem od roweru i skończę od roweru. A w zasadzie sam sobie odpowiedziałem, bo chciałem cię zapytać, <laughs> czy rower już odkurzony, ale uzmysłowiłem sobie, że w twoim przypadku ten rower się nigdy nie kurzy, więc na pewno jest odkurzony.
Nie, nie ma możliwości. Jak to mówi przenośnia taka, w, w dzień, kiedy kończy się mój sezon, drugiego zaczyna się kolejny. Także.
Okay, no super. Kochani, moimi rozmówcami był, byli Ada i Kuba, także zachęćcie ich, podziękujcie im i oddajcie chwałę Bogu, proszę. Dzięki wam bardzo.